Jak wiecie albo nie wiecie, kiedyś powiedziałem, że na sto tysięcy subów nagram, jak driftuję Ursusem i że jestem człowiekiem słownym. No nie powiedziałem wtedy, kiedy to zrobię, więc zrobię to dzisiaj. Mamy śnieg, spróbujemy to zrobić, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I mam nadzieję, że ta kamera nie przestanie nagrywać. Jeszcze mam GoPro na łbie, więc myślę, że będzie git. No i próbujemy, zobaczymy. Nigdy jeszcze nie driftowałem ciągnikiem, ale zawsze musi być ten pierwszy raz, jak to mówią. Generalnie w driftowozach jest coś takiego jak blokada tylnego mostu, po to, żeby właśnie w momencie, jakbyście chcieli sobie polatać bokiem, żeby po prostu no, zblokować ten most. Nie wiem nawet jaki... Super GoPro, dobrze, że nagrałeś, kurwa, cokolwiek. Ja pierdzielę. No niestety będzie nagranie tylko z tamtej kamery, bo z tej się oczywiście nic nie nagrało, nie? Bo S D card error. No, ale jak widzicie, bardzo ciężko się Ursusem driftuje. E, no, no ciężko i tyle. <laughs> Nara, zostawcie łapkę.